Pochwalony Jezus Chrystus. trzeciego maja Matki Bożej Królowej Polski. Mamy dzisiaj i święto narodowe, i święto kościelne. Stajemy przy Bogu, a w Ewangelii dzisiaj jesteśmy pod krzyżem razem z Maryją. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Pod krzyżem Pan Jezus również ma inicjatywę. Wisi na krzyżu, ujrzał swoją matkę, ujrzał ucznia, czy nawet miał, był tak pobity, że ciężko było mu zobaczyć, co się dzieje pod krzyżem. Ale jak ujrzał matkę, ujrzał ucznia: Matko, to syn twój, oto matka twoja. Inicjatywa po stronie Pana Jezusa do końca. Inicjatywa w bólu. W momencie, kiedy przeżywamy coś trudnego, kiedy nam się życie wali na głowę, to i tak możemy mieć inicjatywę duchową. Możemy być tak, tak zjednoczeni z Jezusem, że idziemy tą drogą, że coś ledwo widzimy i to nam pozwala zrobić krok bardzo konkretny. Nawet jak ledwo widzimy. Pan Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia. To jest ta perspektywa, że niby z góry, z krzyża widzę wszystko, a w momencie bólu i pobicia, i zmęczenia, i całej drogi krzyżowej bardzo ciężko widzieć. I to jest doświadczenie Jezusa, ale ujrzał matkę i swojego ucznia Jana. Zapraszam, żebyśmy razem z Maryją popatrzyli na cierpienie. Swoje cierpienie, cierpienie bliskich, cierpienie Kościoła, cierpienie związane z wojną, z konsekwencjami tej wojny, z tym wszystkim, co się dzieje. Cierpienie, żebyśmy z Maryją na to popatrzyli i zobaczyli też, że Jezus to zna, Jezus to widzi i On daje rozwiązania, On mówi z krzyża, On w, z cierpienia jeszcze większego mówi do nas. Daje nam Maryję, zaopiekuj się nią. Maryja cię poprowadzi, poprowadzi cię do Ducha Świętego. Maryja cię wyprowadzi z trudności. Tak nam Jezus to pokazuje. Pokazuje Janowi, weź moją matkę. Ona cię wyprowadzi. Wyprowadzi cię, że będziesz w wieczerniku. Wyprowadzi cię, że przyjmiesz Ducha. Nauczy cię drogi bardzo konkretnej.
Bądźmy z Maryją. Dzisiaj zapraszam, przytulmy się do niej całym sercem. Możemy powierzyć nasze życie Maryi. Być może odnowić to, że jesteśmy oddani jej w niewolę. Być może przytulić się do niej, przytulić się do krzyża. Zróbmy jakiś bardzo konkretny gest, abyśmy w trudach, które gdzieś przeżywamy, żebyśmy odnaleźli pokój, odnaleźli drogę na nowo, którą mamy iść. Do tego Was bardzo gorąco zapraszam, zachęcam i na to Wam błogosławię. Krzyżem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę Wam pięknego dnia. Niech dzisiaj Eucharystia, na której będziemy, jak będziemy Pana Jezusa przyjmować, niech to będzie nasze połączenie z tym, co się wydarzyło na krzyżu, pod krzyżem i niech nas Eucharystia dalej prowadzi. Niezmiennie zachęcam do modlitwy nabożeństwem majowym. Mamy do tego link poniżej i piosenka, pieśń majowa, pieśń maryjna, którą mamy od Mocny w Duchu. Do zobaczenia.